Cześć, przed nami pozycja numer osiem z rankingu Top dziesięć Otomoto. Przyjrzymy się dostępnym wersjom, wyposażeniu i kosztom eksploatacji. Nasze filmy pojawiają się co czwartek, więc nie zapomnijcie zasubskrybować kanału poniżej, a tymczasem przejdźmy już do auta. Będzie to samochód, którego dotknęły czasy unifikacji. Jest oparty na platformie P Q trzydzieści pięć, podobnie jak osiem innych modeli z grupy V A G. Przed nami Audi A trzy osiem P. Linia nadwozia jest bardzo podobna do poprzednika. Udało się stworzyć tutaj projekt elegancki, a jednocześnie dynamiczny. To pewnie zasługa tych ostrych cięć. Po liftingu auto otrzymało ten charakterystyczny duży grill, który jest utrzymywany do dzisiaj. Start produkcji to rok dwa tysiące trzeci. Wtedy pojawiła się wersja trzydrzwiowa. W dwa tysiące czwartym ukazano wersję Sportback, czyli taką jak dzisiaj prezentujemy. W dwa tysiące szóstym roku pojawiła się także wersja S trzy, czyli usportowiona. Podczas liftingu w dwa tysiące ósmym roku zmienił się nie tylko wspomniany wcześniej grill, ale także lampy. Do tego pojawiła się wersja S trzy Sportback. Koniec produkcji to rok dwa tysiące trzynasty. Teraz sprawdźmy, jak się tym jeździ. Jeśli chodzi o silniki, spotykają się tutaj dwie epoki. Pompowtryski kontra Common Rail. Wtrysk wielopunktowy kontra wtrysk bezpośredni, dodatkowo doładowany w niektórych wersjach. Ale po kolei. Silniki benzynowe od jeden cztery do trzy dwa, o mocy od stu dwóch do trzystu czterdziestu koni mechanicznych. Najsłabszy motor to jeden sześć, o świetnej opinii, ale umiarkowanej dynamice. Jest jeszcze trzy dwa V sześć o mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych z tradycyjnym wtryskiem. Reszta jednostek to nowoczesne silniki F S I i T F S I. Silniki diesla to jeden sześć T D I z Common Railem o mocy dziewięćdziesiąt i sto pięć koni mechanicznych oraz dwa zero z pompowtryskami lub Common Railem o mocy sto czterdzieści i sto siedemdziesiąt koni. Do tego był jeszcze oferowany znany, poczciwy jeden dziewięć T D I. Dla bardziej wymagających znajdzie się wersja Quattro lub Cabrio. Do tego wersje specjalne S trzy z silnikiem dwa zero T F S I o mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Później pojawiła się jeszcze wersja R S trzy z silnikiem dwa i pół o mocy trzystu czterdziestu koni. Wnętrze Audi A trzy jest ładne, stylowe, wykonane z wysokiej jakości materiałów. Powiedziałbym, że półeczkę wyżej niż w Golfie. Do tego charakterystyczne srebrne wstawki na desce rozdzielczej czy na drzwiach, chociaż mamy kolejny egzemplarz, w którym ta listwa jest zarysowana. Do tego ciekawe rozwiązania jak regulacja nawiewu czy regulacja temperatury w klimatyzacji automatycznej. Centralna konsola wygląda bardzo charakterystycznie jak w większości aut z grupy V A G. Do tego przyciski mają taki bardzo charakterystyczny, przyjemny dźwięk. Podłokietnik jest wygodny, ma schowek, w którym na przykład zmieści się telefon. Pod podłokietnikiem jeszcze jeden schowek, tym razem zasuwany, do którego można na przykład włożyć napój. Niestety W tym przypadku już nie możemy korzystać z jednego albo drugiego jednocześnie. Jeśli chodzi o miejsce, jest go całkiem sporo. Dla osoby o moim wzroście, czyli około metr osiemdziesiąt, powinno być wystarczająco, nawet z zapasem nad głową. Schowek w drzwiach jest całkiem pojemny, chociaż może być problem z włożeniem i wyciągnięciem butelki półtora litrowej. Z tyłu w ogóle nie ma tego problemu, bo po prostu schowka nie ma. Za to miejsca jest całkiem sporo i pasażerowie powinni być zadowoleni. Do tego bardzo fajne, praktyczne rozwiązania, takie jak na przykład siatki na fotelach. Sprawdźmy bagażnik. Bagażnik jest dobrze wykończony, ma fajne, praktyczne rozwiązania, takie jak siatka na drobne rzeczy, bądź też haczyki na siatki z zakupami. Bierzemy się za nasz zestaw wakacyjny. Nie było łatwo, ale udało się spakować wszystkie walizki i jeszcze mamy zapas. Producent podaje trzysta siedemdziesiąt litrów pojemności i w tym przypadku jest to naprawdę dużo. Audi A trzy prowadzi się bardzo dobrze. Jest tutaj jak w typowym niemieckim aucie. Sztywno, precyzyjnie. Z przodu mamy MacPhersona, z tyłu wielowahacz. Pomimo tego, że auto jest zbudowane na tej samej platformie co na przykład Golf, jest tutaj znacznie ciszej. Z czegoś w końcu ta różnica w cenie musi wynikać. dwa zero T D I o mocy stu czterdziestu koni mechanicznych. Zobaczcie, jak sprawdziło się w naszym standardowym teście spalania. Sprawdziliśmy oczywiście na autostradzie, na drodze krajowej i w mieście. Trzeba przyznać, że jest to bardzo oszczędne auto. Teraz sprawdzimy, jak Audi A trzy z dwulitrowym dieslem poradzi sobie w przyspieszaniu do stu kilometrów na godzinę. O, kontrola trakcji już nam się załączyła. O, jest całkiem, całkiem zrywnie. I, i jest setka. O, wynik jest całkiem zadowalający, a pamiętajmy, że jest to wersja stuczterdziestokonna, a istnieje jeszcze stu siedemdziesięcio tej wersji silnikowej. Producent podaje przyspieszenie na poziomie dziewięć przecinek sześć sekundy. Nam udało się to osiągnąć w dziewięć przecinek dziewięć. Ile może kosztować takie Audi A trzy osiem P? Od jedenastu do sześćdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Pamiętajmy, że bierzemy pod uwagę także wersje specjalne. Ile będzie kosztować podobna wersja do naszej, czyli Sportback z dwulitrowym dieslem z dwa tysiące jedenastego roku? Od trzydziestu do czterdziestu sześciu tysięcy. Jeśli chcecie sprawdzić pełną listę, kliknijcie w prawym górnym rogu w kartę.
Po zakupie czeka nas przegląd zerowy. Spójrzcie na tabelę, z jakimi kosztami przyjdzie nam się zmierzyć. A jeśli będziemy mieli pecha i spotka nas stłuczka bądź poważniejsza naprawa, spójrzcie na nasze zestawienie części, które być może będziecie musieli kupić. Co polecamy? Silniki diesla z Common Rail jeden sześć, słabe, bo nawet dwanaście dziewięć do setki, a dwa zero daje przyjemność z jazdy. Benzyna? Jak zawsze. jeden sześć M P I, słaby, ale pancerny. trzy dwa V sześć, jak nie interesuje Cię spalanie i lubisz słyszeć pracę sześciu cylindrów, to ok. Chociaż V sześć to właściwie ginący gatunek. F S I i T F S I były silnikami nowymi i niedopracowanymi, więc trzeba uważać z zakupem. Gama na bieżąco była modyfikowana i poprawiana. Jednak nadmierne zużycie oleju, odkładający się osad na zaworach, nietrwałe łańcuchy rozrządu są realnym zagrożeniem dla tych silników. Czas na małe podsumowanie. Trzy argumenty na tak. Po pierwsze, wysoka jakość zastosowanych materiałów wewnątrz. Po drugie, całkiem sporo miejsca na tylnej kanapie, jak na auto tego segmentu. I po trzecie, ponadczasowa sylwetka, która powinna nadal się każdemu podobać. Trzy argumenty na nie. Po pierwsze, stosunkowo wysoka cena. Niestety w tym przypadku sporo płacimy za logo Audi. Po drugie, brak schowków w tylnych drzwiach. I po trzecie, słaba widoczność z tyłu. Audi A trzy powstało, ponieważ ludzie majętni też jeżdżą do miast i też muszą gdzieś zaparkować. Dlatego zaoferowano im auta mniejsze, ale bardzo dobre jakościowo oraz dobrze wyposażone. Dlatego, jeśli chcesz mieć wyższy standard w klasie kompaktów, to ten model jest dla Ciebie. Pamiętajcie, że ten test to nasza subiektywna opinia. Jeśli podoba Ci się prezentowany model, znajdź odpowiedni egzemplarz i go przetestuj. Nikt w końcu nie wybierze auta za Ciebie. Pamiętajcie także, aby subskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów.